Siemano!
Witajcie w kolejnym odcinku, w którym przedstawimy Wam nasze buty.
Będą to buty na co dzień, ale też buty imprezowe czy eleganckie na święta. No generalnie postaramy się buty na wszystkie okazje pokazać Wam. I są to nowe buty, które zamówiłyśmy sobie ze strony merg.pl. Są to buty na co dzień, są to buty na imprezy albo na przykład na zbliżające się święta czy Sylwester. No zobaczycie za chwilę.
Ale zanim się to stanie, mamy dla Was informację, ponieważ na dole w opisie możecie kliknąć w link do konkursu, w którym są do wygrania wspaniałe nagrody, także bierzcie udział.
Okej, no to zacznijmy od butów na co dzień. Są to buty na jesień, zimę. W poprzednim filmie właśnie z butami Merg Ada pokazywała podobne. Też na płaskiej właśnie, no bo mi się tak spodobały, że stwierdziłam, że muszę mieć podobne i zamówiłam sobie takie.
Spapugowałaś po mnie.
Na płaskiej podeszwie, są długie, za kolano, bardzo taki delikatny mają materiał, przylegają do łydki. I dlaczego sobie zamówiłam te buty? Ponieważ mam już traperów kilka par. Mam buty emu, mukluki, czyli te takie mega ciepłe na prawdziwe mrozy, więc stwierdziłam, że chcę mieć na płaskiej podeszwie buty, które będę mogła założyć do sukienki, ale też w sumie jak mam rurki, spodnie rurki, to też w sumie pasują bardzo fajnie. No i są obcisłe, a zazwyczaj te buty na płaskiej podeszwie są takie luźne, troszkę za duże na łydce i nie wygląda ta noga smukło, natomiast w tych wygląda super.
On this cold December day, we are on our merry way, riding along, just singing a song, barreling through the snow. Bells are jingling, snowflakes tingling, Rudolph knows where to go. On this cold December day.
A jeżeli chodzi o mnie i tego typu buty, to akurat na tą porę roku, którą mamy, wybrałam, nie wiem, czy to są mukluki, czy to są emu.
Nie wiem, nie znam się za bardzo.
Takie buty. Cieplusie w środku, mają futerko. Kiedyś, pamiętam, jak chodziłam jeszcze do liceum, miałam tylko takie buty. Takie, bo takie były modne, ale po prostu też są one najwygodniejsze. Po prostu wciskasz na nogę i wychodzisz.
Nie musisz wiązać, nie musisz zapinać.
No.
Fajne w nich jest, znaczy jeszcze kiedyś, jak one zaczęły być modne, ja zauważyłam, że wszystkim te stopy uciekały tak na bok. A to w jedną stronę, a to w drugą, a to gdzieś tu za bardzo były przymierzone.
Ale...
Teraz coraz lepsze są jakościowo te buty i one nic się z nimi nie dzieje.
Tak,
Nie są ani przemiażdżone, ani jakieś poniszczone szybko. Naprawdę na długo wystarczą.
A z tyłu jeszcze mają taką fajną kokardeczkę.
Taką słodką, słodką kokardeczkę.
Słodką.
No i kolor Ady. Musztardowy.
Znowu ten sam, tak jak ten sweter.
<laughs> No.
To get Forever, but never apart. Sometimes in distance, but never in heart. Such fine words and stuff, just about had enough. Come home and spend Christmas with me. Spend Christmas with me.
No dobra, ja zamówiłam sobie jeszcze dwie pary szpilek. Tę moją perłę zostawię na sam koniec, więc teraz zacznę od tych. Są to szpileczki ze szpicem. Delikatny, beżowy kolor. Na kamerze może trochę wygląda jak biały, ale on jest tak, ale bardzo leciutka, bardzo leciutka.
To znowu jest taka lata.
To nie jest beż, to nie jest żaden karmel, to jest taki naprawdę bardzo, bardzo leciuteńki, kremowy kolor.
Kaplata.
I z tego co widzę, są bardzo podobne do moich innych takich butów, ale jednak szpileczka jest troszkę wyższa i nie wiem, jakoś tak bardziej ekskluzywnie wyglądają, bardziej glamour. Więc mam takie kolejną parę właśnie takich delikatnych bucików do fajnej sukienki albo eleganckiego stroju.
Just like watching a photograph, this time of the year you see. It's funny how it brings me back where it started out for you and me. Oh, I don't care if it ends, as long as I am there with you. Oh, is it all imagination?
Są właśnie takie eleganckie i klasyczne. Dlatego o, widzę, że poleciałyśmy w ten sam i ogólnie chyba takie same wybory, podobne bardzo.
Krój buta.
Ja wzięłam sobie zwykłe czarne szpilki lakierowane, ponieważ nie mam czarnych szpilek, a to jest podstawa w...
Masz jedne czarne.
Nie, ale to nie są szpilki zwykłe, to są takie...
No tak, one są otwarte bardziej takie.
To jest takie coś, że noga po godzinie puchnie na 10 centymetrów.
Taki sandałek. <laughs>
A to są bardzo wygodne i no po prostu nie mam w szafie czegoś takiego i chyba nigdy nie miałam. A to jest podstawa.
No.
Makes the snow come alive with the light, like a spotlight on the glistening winter floor. And I'm thinking of you and how I'm just nearby. I know what I gotta do. I must give it a try.
So won't you come out with me tonight on a Christmas stroll through a wintry town?
Dlatego ja też chciałam zamówić sobie czarne, żeby mieć tą podstawę, ale nie mogłam się oprzeć. I zamówiłam czarne ombre z czerwonym, z wiśnią.
To jest taka wiśnia.
Tak, czarne, które przechodzi w wiśnie. No genialnie wyglądają na stopie tak, że nie pytajcie nawet, sami zresztą za chwilę zobaczycie. No piękne są. Od razu się w nich zakochałam.
Też się w tym bucie,
No, na stronie jeszcze są czerwień, która... Nie, tu jest czerwień, która przechodzi w czarny. Ale jednak te są bardziej takie klasyczne, do większej ilości strojów mogą pasować.
From the lights to the mistletoe. Tell me one thing. Is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your
No są piękne, zakochałam się i to jest moja perła tego filmu, natomiast no, moja perła nie przebiła Ady perły.
która jest prawdziwą perłą, bo ma nawet taki kolor. Yeah! Oh my gosh!
Kocham je.
Srebrne buty idealne na Sylwestra albo właśnie na Wigilię, czy też właśnie do klubu.
Na imprezę.
Ekstra. Stwierdziłam, że nigdy nie jestem szalona, więc raz mogę to zrobić.
Muszę zaszaleć. Ja trochę jestem zazdrosna o te buty, bo to są moje kolory takie błyszczące.
<laughs> Bo są jeszcze są złote i Aniela chciała złote.
Pewnie, tak, pewnie się zastanawiacie, dlaczego ja takich nie zamówiłam, bo nie było mojego rozmiaru.
Da, da, da,
Chyba wytnę Adzie tu dziurę i sama w nich będę chodziła.
da, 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 da.
<laughs> Ale piękne są, no.
I'm walking around feeling free, thinking about what's happened to me from July up till now. Don't know where, don't know how. Lately I've come to realize.
Czyli w tym zamówieniu naszym górują szpilki i to w dodatku ze szpicem. Uważam to za szyk mody ostatni, bo no, noski okrągłe w szpilkach to już dawno nie są na czasie.
No.
Rzadko kiedy widuje się.
Ale na pewno powrócą, tak jak wszystko wraca.
Tak, jak nawet dzwony powróciły swego czasu.
No. Ale tego typu szpilki są bardzo fajne, bo one tak właśnie wyszczuplają nóżkę i stópkę.
No, no.
I ta noga się wtedy wydaje taka dłuższa, ładniejsza, chudsza.
No, bardzo ładne są.
No dobra, to tyle w dzisiejszym filmie. Przypominamy jeszcze raz o konkursie, więc wchodźcie w opis filmu, tam jest link, który prowadzi do wszystkich, wszystkich informacji do tego konkursu z tą firmą z butami merg.pl.
No i czekamy na Wasze komentarze, które buty Wam się najbardziej podobają, które chcielibyście sobie kupić. Nie zapomnijcie oczywiście o kciuku w górę.
Zasubskrybujcie kanał i kochamy Was, żegnamy się, buziaczki. Mua!